Vlogmas dzień dwunasty.
When Christmas is over, I know that I have
Dzień dobry, hejka, hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogmasku. My już zwarci i gotowi, słuchajcie, jedziemy dzisiaj do naszego takiego pobliskiego miasteczka, do Moniek, bo mamy tam kilka spraw do załatwienia. Musimy też pojechać do fotografa, bo słuchajcie, wysyłamy dziadkom, czyli moim teściom, nasze zdjęcia i zdjęcia dzieci. E, także trzeba te zdjęcia jakoś wywołać, ogarnąć, więc zwarci i gotowi, wybieramy się do Moniek. Pogoda paskudna, rano padał deszcz, śnieg już topnieje, także wiecie, tak byle jak. No więc co? Yy, lecimy, ze względu na pogodę. E, lecimy. Zajdziemy jeszcze pewnie do PEPCO, do Lidla, do Biedronki. W ogóle to dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie, kochani, bo podsyłacie mi, że w Biedronce siedemnastego będą pościele. E, nawet taka szara jest nawet spoko, także jeżeli mi się uda, to ją kupię. Dzisiaj też coś jeszcze sprawdzę stacjonarnie, e, na przykład właśnie w Lidlu. E, także dziękuję, bo moja skrzynka e, instagramowa pęka w szwach po tym, jak powiedziałam, że nie mogę znaleźć świątecznej pościeli. O mamuniu, dziękuję, jesteście naprawdę bardzo, bardzo kochani. Także dobra, zabieramy Was ze sobą, lecę, ubieramy się i jedziemy.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is
Dobra, zajechaliśmy jeszcze na chwilę do sklepu, bo trochę paczek też do nas przyszło, więc stwierdziliśmy, że po drodze mamy wszędzie fajnie blisko, więc to wszystko przywieziemy, żeby już, wiecie, to nam nie zalegało gdzieś w domu. I przyszły też plakaty od Poster Store, chyba Wam nie pokazywałam, więc zaraz szybciutko nagram na Instagram, bo mam dla Was, słuchajcie, kodzik rabatowy czynny, dwa, czynny, ważny dwadzieścia cztery godziny, a plakaty w tym roku zdecydowaliśmy się wziąć właśnie do sklepu, dlatego że tak jak Wam mówiłam, tu przy ladzie chciałabym, żeby była przepiękna ym, grafika. Także pokażę Wam teraz szybciutko też plakaty, tak wiecie, tylko, tylko tyci tyci, bo muszę nagrać je na Instagram. Ja Wam mówię, że kod ważny <laughs> dwadzieścia cztery godziny, a kod, słuchajcie, będzie ważny do dwudziestego drugiego grudnia. E, także o, taka sytuacja, ale to wszystko na Instagramie. Jeżeli chcecie zobaczyć plakaty, to to wpadajcie na Instagram. Zobaczcie, to są właśnie plakaty od Poster Store. Postawiłam na takie bardzo mm, delikatne, neutralne, wiecie, tutaj te plakaty, które jeszcze nie wiszą, a będą wisiały, są dość kolorowe, nasączone. Natomiast tutaj na tle lady chciałabym, żeby było coś takiego delikatnego i spokojnego. Także zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Cudowne.
Pożar u ciebie.
Jedziemy, jedziemy, z tyłu babcia. Hej babcia.
I właśnie jest u nas dyskusja na temat tego, że Leoś się bardzo podekscytował, że Mikołaj przynosi rózgę niegrzecznym dzieciom i stwierdził, że on by chciał taką rózgę mieć. Więc Krzysiek mówi, ale pisaliśmy przecież list do świętego Mikołaja, to nie chcesz tych prezentów? Ale on stwierdził, że on chce i rózgę, i prezenty, słuchajcie.
No zaraz się zatrzymamy i jakaś, jakąś rózgę zerwiemy.
Zaraz tata powiedział, że się zatrzyma i jakąś rózgę ci zerwie i będziesz miał rózgę.
Leoś jest grzeczny, na pewno rózgę nie dostanie, prawda?
Tak. Nie, Leoś?
Dostanę na sto procent.
Tak myślisz? To,
Rózgę?
Tak, bo chcę na.
to... A, chcesz rózgę?
Bardzo chcę dostać rózgę, Leoś.
No to nie ma.
Tego nawet to dostanę.
No to jak marzysz o rózdze, to...
O, no to trzeba, no to Mikołaj pewnie słyszy teraz. No, taka sytuacja.
I co słyszy? Nic z tego.
Jesteśmy pod mrówką, na chwilkę jeszcze zajechaliśmy.
No.
Tak, w tamtym roku, nie, to z dwa lata temu.
Co on się rusza?
Bo on z powietrza jest.
A może sobie takiego Mikołaja trzaśniemy? O nie, to nie mój styl, ale drzewko jest fajne, ładnie wygląda. Słuchajcie, widzimy taką girlandę na ten nasz balkonik francuski w sypialni. Chciałabym powiesić na zewnątrz i w nią wpleść światełka. Myślę, że fajnie by to mogło wyglądać. Idziemy, Leoś?
Tak.
Chodź.
This year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me.
Jesteśmy w samochodzie, zobaczcie, rozpadał się śnieg z deszczem i wydrukowaliśmy, ja mówiłam, że do fotografa, my pojechaliśmy do Rossmanna, do tej maszyny i wydrukowaliśmy tutaj teściom trochę zdjęć. Może wam później pokażę. Naprawdę ładnie jakościowo to wyszło, więc wrzucimy im do paczki, będą szczęśliwi. Akurat tutaj Nelci, ale pięknie wyszły.
It is Christmas in my heart, and I can.
Wróciliśmy do domu, postawiłam sobie tutaj statyw, bo stwierdziłam, że się do was odezwę. Zrobiłam sobie oczywiście kawkę. Kawkę w moim y, ulubionym mamusiowym świątecznym kubeczku. I powiem wam tak, że jak wracaliśmy, to już tak sypało, śnieg z deszczem, tak szybko zrobiło się zimno, bo dzisiaj było chłodno, ale było na plusie. A jak wracaliśmy, to zrobiło się tak zimno, że nie macie pojęcia. Więc raz, dwa, pięć, wróciliśmy do domu i ja właśnie nastawiłam rosół, także robię dzieciom rosołek, bo tak jak wam mówiłam, ulubiona zupa Leosia to rosół. Więc Leoś będzie zajadał dzisiaj rosół, Nelcia też, będzie taka obiado, kolacja. Będę też dusiła kurczaka, słuchajcie, z cebulką, pietruszką i marchewką. I ja do tego zjem kuskus i do tego kuskusu chyba dodam sobie, bo ja często, wiecie co, robię z kuskusu też taką sałatkę, że na przykład robię kuskus, dodaję bazylię, cebulkę i pomidorka i naprawdę smakuje to wybornie, więc ekipa zje z ziemniaczkami, a ja zjem sobie z kuskusem. Jak możecie zauważyć, w mrówce Kupiłam taką malutką gwiazdę betlejemską. Nie wiem czemu, ale mi się bardziej podobają właśnie takie małe gwiazdy betlejemskie. Postawię ją sobie na stole i w tym roku zdecydowałam się właśnie na czerwoną. Jakoś tak powiem Wam, że czerwona bardzo mi się podobała w tym roku. No i pokażę Wam, kupiliśmy też kilka rzeczy w Lidlu, więc jak będę to sobie tutaj rozpakowywać, to pokażę Wam, na co się skusiliśmy. I oczywiście Bunt of Color, mega wygodna, mega cieplutka, przyjemna bluzeczka. Piję kawę, gotuję, rozpakowuję zakupy. Śmiać mi się chce, słuchajcie, bo tak, ym, rosołek się gotuje, kurczaczek się dusi, ziemniaki obrane, wszystko ogarnięte, zostały mi jeszcze tylko zakupy, a spójrzcie na kawę. No po prostu tak to jest, my mamy, my mamy, nie mamy kiedy wypić po prostu kawy, także kawa już zimna, yy, zabieram się za dopicie jej po prostu.
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping.
Mówiłam Wam, kochani, coś tam wspominałam, że robiliśmy dzisiaj yy, zdjęcia, pokazywałam Wam, bo teściom wysyłamy paczkę i mojej teściowej, zobaczcie, jaki fajny świąteczny zestaw yy, znalazłam w Pepco. Mamy tutaj świeczkę, zapach do pomieszczeń i taki dyfuzer z patyczkami. Bardzo ładny, czerwony. Zobaczcie, tak to się prezentuje, naprawdę bardzo ładnie, świątecznie. Moja teściowa bardzo lubi kolor czerwony, więc myślę, że przypadnie jej to do gustu. Kosztowało to dwadzieścia złotych, a naprawdę wygląda fajnie. Patrzcie, taka torebeczka, mega. Zobaczcie, tu nasz Leoś kochany. I Leoś ma takie dwie fajne gry, tata mu ściągnął i ma teraz
Nie, muszę zobaczyć. Dwie.
dwie. I właśnie teraz Leoś ma chwilkę, żeby pograć, tak? My tutaj z tatusiem ogarniamy, a Leoś ma sekundkę dla siebie. Super, myszko. No, także Leoś sobie chwilkę pogra, a my ogarniamy dalej.
Pa.
Pa!
Pa.
<laughs>
It's a cold night, baby, and I'm on my way to you.
Dobra, przy okazji gotowania pokażę Wam kilka tutaj zakupów naszych, kilka rzeczy tak naprawdę, bo jest tego bardzo, bardzo dużo. Ale jako że coś tam wypakowuję, to Wam pokażę. Wzięłam oczywiście kuskus, bo tak jak Wam wspominałam ostatnio, naprawdę naszło mnie na kuskus. Tutaj słuchajcie, mm, kupiłam te bruschetty. E, wiecie, fajnie jest mieć coś takiego w domu, zawsze się przyda, tak mi się przynajmniej wydaje. No i jak wiecie, ja kocham krewetki pod każdą postacią. E, I tutaj stwierdziłam, że wezmę od razu dwa opakowania. Uwielbiam krewetki w tempurze, czy to zwykłej, czy to chili, czy to kokosowej. Także stwierdziłam, że biorę, póki są w Lidlu. Byliśmy też na chwilę w Biedronce, więc um, W Biedronce kupiłam najlepsze na świecie grzaneczki do sałatek, rewelacja. Tutaj, słuchajcie, ogórki, które jeszcze kupowaliśmy w Wielkiej Brytanii. Tak, kochani, tutaj jest moja bazylia, ona jakoś powoli daje radę, nie jest z nią aż tak źle. Wygląda lepiej, codziennie ją podlewam, dużo podlewam, tak jak, cię, jak żeście mi radzili. Tutaj na nasz wieczór, nie wiem, czy dzisiaj sobie zrobimy wieczór taki, czy jutro, ale pewnie dzisiaj wzięliśmy ser i wzięliśmy camembert i wzięłam jeszcze taką nowość, takiego sera jeszcze nie jedliśmy, więc jak go zaraz znajdę gdzieś, to wam pokażę. To będą serki, będzie, słuchajcie, salami, bagietka i taki wieczór do winka. Tutaj też wzięłam takie oto, proszę bardzo, ziemniaczki do kurczaka, do pałek z kurczaka, fajnie będą pasować. Wzięłam też tutaj Nelci takie bio przeciery, deserciki. Krzysiek tam się siłuje z bramką, bo właśnie się o nią tak niefortunnie oparłam i walczy z nią, także możecie słyszeć. Wzięliśmy też hiszpański ser owczy. Ja z serami owczymi yy, mam taką relację, lubię i nienawidzę. I słuchajcie, tak, aha, tutaj jeszcze, co wam chciałam pokazać, to takie guilty pleasure kolejne. Myślę, że dzieci też spróbują. E, to są pierogi z serkiem mascarpone i czekoladą. No i też tutaj jakaś słodkość, swoją drogą uwielbiam te Kinder Country. Ser pokazałam, a no właśnie, ten ser, słuchajcie, dajcie znać, czy jedliście. Dla mnie to jest zupełna nowość, zobaczcie, jak on wygląda. I to jest ser, proszę bardzo, ser miękki, podpuszczkowy, dojrzewa-, dojrzewający, z mleka krowiego, jakaś tam szlachetna pleśń. I nazywa się właśnie tak. Pierwszy raz go będziemy jeść. Masełko jeszcze tutaj. Dobra, i chowamy sobie, pakujemy ładnie wszystko do zamrażarki. Krzysztof y, zapuszcza brodę, <laughs> ha, ha, ha. I kupił sobie jakiś tonik do brody i twarzy. O, zobaczymy, co to jest ciekawe. Zobaczcie, jak napadało znowu śniegu. Aha, nic nie widać. O, zobaczcie, Lili. Kilka z Was pytało, jak przyczepiliśmy wianuszek na te takie fajne taśmy i na to też przylepiamy y, obrazy i one są naprawdę bardzo wytrzymałe. Zaraz może Wam pokażę, bo część zawieźliśmy do sklepu, a część tych taśm powinnam y, mieć tutaj w domu. Moi drodzy, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo z tą pościelą. Taka sytuacja, że y, bardzo dużo z Was napisało mi o Homli i o Home and You, ale w Home and You widziałam tylko trzy jakieś online. Natomiast w Homli znalazłam pościel idealną, y, szara w białe choinki, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, gdzie na West Wing ponad dwie stówy taka pościel kosztowała, ale już są niedostępne. Więc zamówiłam tą pościel, taka zadowolona, mówię, ale Wam podziękuję. I jeszcze zamówiłam taką piękną szklankę. Leoś bardzo lubi kakao, mleko, więc to jest przeźroczysta szklanka, też chyba dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała, z ciastkami, z gingermanami, jak ja to mówię. No i zamówiłam, taka zadowolona, mówię, muszę Wam nagrać, no super, po prostu już nie mogę się doczekać. Ja dostaję maila od nich, a tam jest napisane: ze względu na dużą ilość zamówień do czternastu dni.
Czaicie bazę do czternastu dni. Taka sytuacja. Ja kiedyś kilka razy współpracowałam z Homlą. E, mamy jakiś tam jeszcze kontakt ze sobą, więc przeczytałam i od razu napisałam do nich na Instagramie. Homla, dajcie mi znać, że ta pościel dojdzie wcześniej, a nie po świętach. Także zobaczymy. Finger cross, trzymajcie kciuki, żeby pościel przyszła do mnie wcześniej, no bo ja nie mogę się doczekać, nie wyobrażam sobie, żeby pościel przyszła do mnie po świętach. No, nie fajnie, kochani, nie fajnie wtedy by było. E, dobra, ja ogarniam i idziemy kąpać e, naszą gwiazdę. E, co tam? Przepraszam bardzo.
Kiedy pani przyjdzie do mojego sklepu, bo już jest bardzo dobrze.
A no tak, słuchajcie, jeszcze musimy iść do Leosia do sklepu, bo ja mam kupić u niego...
Ale nagraj.
No nagram, bo ja mam kupić u niego trzy samochody żółte. To idziemy. Okej, idziemy po samochody. Dzień dobry, dzień dobry. Trzy żółte samochody. Po... Wow, ale ma pan dobre samochody, super. To ja poproszę ten, ten i ten duży, dobra? O, Krzysiek się tam mamie chwali, że pali w kominku.
jeden trzydzieści sześć, dwadzieścia, niedrogo, a ten trochę mniej niż dwadzieścia.
<laughs> trzydzieści sześć, dwadzieścia, okej. Dobra, to daje pan.
Um, pomyślę na liście, bo nie, nie wiem ile, ale trochę pomyślę.
Dobra.
sześćdziesiąt siedem.
Uuu, panie! Dobra, słuchajcie, kończę, bo muszę zapłacić gościowi za samochody. O cię pierun, Harry'ego okulary się walają. Harry okulary zgubił. Gdzie Harry jest? Co ty? Co on bez okularów? Co on bez, bez okularów to Harry nic nie widzi.
O tam.
Gdzie ten Harry?
Nie, i się ostatnio wywalił. O tu jest.
A, tutaj, dobra.
Ale nagraj go.
No, to jest Harry, zobaczcie. Leosia. I trzeba mu okulary zaraz zarzucić, bo się pogubią mu. Dobra, słuchajcie, wzięłam to coś. To są takie, nie wiem, taśma, naklejki, rzepy, nie wiem jak to nazwać, ale tak, mówię, yy, wszystko się na tym trzyma. Te akurat obrazy nie, yy, ale, ale w sklepie będziemy wieszać i, i spoko to się trzyma, to jest przez nas sprawdzone. Znajdziecie to, nie wiem, w Leroy, w Mrówce, w takich budowlanych sklepach i super, polecamy. No, także słuchajcie, śmiać mi się strasznie chce z tą pościelą, naprawdę. Mam nadzieję, że ona do mnie przyjdzie wcześniej po prostu, bo jak nie, to ja chyba padnę, wiesz, Leoś?
Tak.
No, właśnie. No dobra, pokażę wam y, zdjęcia, y, które się zdecydowaliśmy właśnie wysłać y, rodzicom, teściom. Oczywiście nasze, oczywiście zdjęcia, które dobrze znacie z Instagrama.
E, jakieś tam z naszych wakacji. Zobaczcie, ale naprawdę jestem pod wrażeniem, jak one pięknie te zdjęcia się, e, wiecie, wydrukowały. To jest moje ulubione zdjęcie. Jest też kilka zdjęć. O, to też jest fajne. E, z Warszawy. O, tutaj na lodach. Krzysiek. Czekajcie, o, tutaj jeszcze z Mazur. O, <laughs> no, także powiem wam szczerze, że o, tutaj nasze też wysłaliśmy. Zobaczcie, tutaj też z Warszawy, więc mam nadzieję, że mm, teściowie, o, tu ja w obrusie, <laughs> będą zadowoleni. Piękne zdjęcia, dużo tego jest, jeszcze mam troszkę, także będziemy pakować wszystko do paczki. A dziś w kalendarzu czwartej strony taka oto, proszę, torba, zaczytany dom. Super. Zobaczcie, pokażę Wam naszego renifera. Dzisiaj jednak nie zdążyliśmy ze światełkami, więc jest tylko mm, renifer na balkonie. Jutro będziemy robić wszędzie światełka, także na pewno Wam pokażemy. Ale już klimacik jest, renifer jak co roku stoi sobie na tarasie.
Blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it's Christmas in my heart. Wanna fall in, rain is pouring. Wanna.